Wczytaj zapisaną grę. Czy na tak?
Oż ty w kopiec kopany. A to co za polana?
Już niebawem. Jeszcze minutkę.
Z przysłowiowymi duszami na ramieniu Reksio i Kretes wkroczyli do tajemniczej komnaty.
Jeszcze minutkę i szkatułka się otworzy i to, co jest w środku, będzie moje! Tylko moje! A wtedy to ja będę królem wszechświata. Ależ ty jesteś uparty, Reksiu! Broń się!
Reksio stał jak skamieniały. Upiorna gęś tymczasem częstowała go kolejnymi czarami.
A masz! A masz! A
Nie
To już
masz!
poddawaj się!
było zbyt wiele dla dzielnego psa. Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Ocknij się!